Chociaż pandemia także ich środowisku dała się we znaki, z tradycyjnego spotkania opłatkowego legionowscy seniorzy zrezygnować nie mogli i nie chcieli. Po pierwsze ze względu na silną wewnętrzną potrzebę, po drugie zaś z uwagi na świadomość swej roli w kultywowaniu świątecznych obyczajów.
Kto bez nas zorganizuje Wigilię, że przy stole posiedzimy te ze 2 godziny? Kto? Kto zorganizuje pierwszy dzień świąt, drugi, pasterki? Oczywiście ja mówię o wszystkich ludziach, bo to już jest tradycja nasza polska. Dlatego dbajmy o siebie, może jeszcze coś tym młodszym, może wnukom, prawnukom. Przekażemy te tradycje nasze.
Trudno mieć co do tego wątpliwości. Zanim jednak seniorzy zasiedli z rodziną do stołu, najpierw spotkali się we własnym gronie. W połowie grudnia, tuż po wejściu w życie nowych ograniczeń sanitarnych, ugościła ich legionowska IEU Capital Arena. Na wszystkich uczestników czekali tam m.in. przedstawiciele gospodarzy i miejskiego ratusza, oczywiście z drobnymi okolicznościowymi prezentami oraz dobrym słowem.
Chciałabym złożyć Państwu serdeczne życzenia, dużo zdrowia, radości, energii, siły, witalności, żeby Państwo tak prężnie działali, mieli taką inicjatywę i taką chęć do pokazywania tej radości, że w każdym wieku, zawsze, w każdej chwili, w każdej rzeczywistości można się cieszyć, łączyć i być razem.
Kto jak kto, ale seniorzy z Legionowa od lat mogą świecić tu przykładem. Coraz częściej bowiem, o ile tylko dopisuje im zdrowie, rzucają się w wir emerytalnych aktywności. Wprawdzie ostatnio koronawirus mocno im je ograniczył, lecz trzeciowiekowi działacze liczą na szybki powrót do normalności, a ich samorządowi mecenasi trzymają za to kciuki.
I Państwu i sobie życzę, żebyśmy się w przyszłym roku spotkali w szerszym gronie. Bez obostrzeń już, bez różnego rodzaju utrudnień. Bo to bardzo ważne, abyśmy zachowali wspólnotę, abyśmy byli zjednoczeni, żebyśmy wzajemnie sobie pomagali. A to bez kontaktów, bez rozmów, bez spotkań jest bardzo trudne.
Mimo że ze względów sanitarnych opłatkiem podzielono się tylko symbolicznie, innych świątecznych rytuałów na spotkaniu w arenie nie zabrakło. Był więc okolicznościowy poczęstunek, było też wspólne śpiewanie kolęd i pamiętanie o wszystkich tych, którym z osobistych czy ekonomicznych względów los wyprawi bardzo skromne święta.
Myślę, że ten czas niech będzie też takim przemyśleniem i taką refleksją, że wkoło nas są ludzie, że wkoło nas jest dobro. Państwo te dobro czynicie na co dzień i niesiecie tą piękną misję, posługę i misję pomagania drugiemu człowiekowi, za co też dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję.
Nic dodać, nic ująć. Wypada tylko cieszyć się z faktu, że tak wielu legionowian w wieku 60+ zasmakowało w działalności społecznej i coraz chętniej próbują jej na co dzień, nie zaś tylko od święta.